Roki! Roki!
Poszedł. Zobaczcie. Tak się jeździ na ryby, kurwa. O. Spakowany wózek zrobiony na podnośnik i jadymy. No i klasa. <laughs> Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku.
Siema.
A raczej witamy, bo jesteśmy we dwójkę. Dzisiaj razem z Krzyśkiem przyjechaliśmy na łowisko Gwaruś. Jest to łowisko położone w miejscowości Suszec, nie?
Suszec, tak.
No, jesteśmy w Suszcu. No niestety, ale na łowisku, którym chcieliśmy siąść, w tamtym miejscu odbywają się zawody. No i niestety zmuszeni jesteśmy siąść tutaj. No ale zobaczymy, postaramy się coś złowić. Jak już widzicie, wstępnie jesteśmy porozkładani, bierzemy się za mieszanie zanęty, rozkładamy wędki. No a Was zapraszamy do oglądania, zapraszamy na film.
No i tak, my już jesteśmy wstępnie rozłożeni. Pokażę Wam, jak to tutaj u nas wszystko wygląda. Tak, u mnie standardowo pelety z Sonubajca. Tutaj zanęta nie kombinujemy. Znaczy kombinujemy trochę z przynętami, no ale u mnie standardowo to co zawsze. Dobra, idziemy teraz do Krzycha zobaczyć, na co on łowi. Te peleciki, co? Wszystko feeder bites.
Tak.
Czyli no tutaj była epidemia. Powiem Wam, że nawet spoko pachną te peleciki i te miksy zanętowe.
Robaczki. Biały robak z Feederbite'a. Wątroba. Tu jest epidemia.
No i ogólnie próbujemy na wszystko, co mamy, nie?
Na wszystko, co się da, no.
No bo na razie z tymi braniami to tak
Metoda i klasyk i lipa.
i lipa, lipa, nie? No tutaj zobaczcie, też armia peletów do wykorzystania, peletów, kulek, takich, srakich, pływających, tonących, waftersów. No i niestety gwaruś nam rybek dzisiaj chyba wiele nie da. No i słuchajcie, rzucamy sobie tutaj deeperem, no ale wygląda na to, że blacik 2 metry, no i nie ma ani żadnych spadków, ani żadnych dołków. 2 metry, 7 stopni woda. Więc rybę po prostu trzeba będzie sobie tutaj znęcić. Nie wiem, ja na przykład wymieszam sobie trochę zanęty, kilka kulek tam strzelę procą. No i zobaczymy.
Dokładnie.
Niestety, ale rybki dzisiaj nie dopisują. Na chwilę obecną jesteśmy bez jakiegokolwiek brania. A ja zapraszam Was do zerknięcia na taką króciutką relację z tego, co działo się tutaj tydzień temu. Byłem tutaj tydzień temu na tym łowisku razem z rodzinką, robiliśmy sobie grilla. No i powiem Wam, wtedy było grubo. W sumie zobaczcie sami.
Ja siedzi. Słuchajcie, mamy pierwsze branko. Jakaś rybka się uwiesiła. Nie jest chyba jakaś mega duża, ale w ten wieczny dzień coś udało się złowić. Karaś mały. Myślałem, że karp, ale siedzi w podbieraku. Tak, słuchajcie, niestety, ale zostałem skazany sam na siebie, bo niestety, ale wszyscy sobie stąd poszli. Zaciąłem kolejną rybkę. Muszę sobie jakoś dać radę, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo wieje naprawdę jak cholera. No ale brania są, złowiłem już kilka karpi, dwa karasie, teraz prawdopodobnie tu też jest karpik. Nie zdążyłem nawet zwinąć, położyć wędki do porządku, a siedzi już następny, chyba wyczaiłem w sumie miejscówkę, gdzie te karpie naprawdę siedzą, wszyscy rzucają na środek. Wszyscy rzucają na środek, a rybki okazują się, siedzą przy samym No, kolejny karp. Nie największy, malutki. No ale jest okej.
Ej, Rocky! Rocky! Wiesz?
Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Karpika. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo mi się wydaje. Tak walczy.
Proszę pani, proszę panią, proszę panią, proszę pani, proszę panią, proszę panią, proszę panią, proszę panią.
Trochę nam tu nabruździł, bo tam poplątał, ale taki kolejny. No biorą jak szalone, jeden za drugim na obydwie wędki. Wszystko na pelecik. Wszystko na pelecik z Sonu Bajca, pikantna kiełbasa 8 mm.
Proszę panią. Proszę pani.
Co tu się dzieje? Jedzie karpiszon.
Nie dawaj jej pić.
Chwała.
No i kolejna sztuka.
Nie wolno.
Uda się, jak cię zjem, to cię zjem.
Już ci daję, już.
Uda się, jak cię zjem, to cię zjem. Troszkę wpadało. Prawie nie padało.
I kolejny karpik miniaturka. Buziaki do wody.
Gdzie ona wyciągnęła?
Nie widziałam.
Kolejna rybka na zawodach. <laughs> No i tu kolejny. Od razu go
Co ty powiedziałaś?
Tak, słuchajcie, kolejne branko. Przytnę rybkę. Nakręcę sobie hamulec. Mam to wszystko popuszczone na hamulcach. No i już holujemy, zobaczymy, co to za wariat. Zobaczymy, może w końcu jakiś większy się trafi. Na razie to takie same kroczki łowię. No ale zobaczymy za chwilę. Tutaj były założone dwa peleciki, więc mam nadzieję, że będzie troszkę większy. No nie jakiś tam duży, ale pełno łuski, piękny. No i taki. No to karpiszon pełno łuski. Odhaczony. Widać, że tutaj z boku już był przycięty. Psiknąłem go tylko odkażaczem. No i rybka spada z powrotem do wody, zwracamy jej wolność. Karpie zaczęły brać jak opętane. Łowię już naprawdę któregoś z rzędu. Tutaj na pelecik 2 mm razy 2.
No zobaczymy, co on tam w sobie kryje.
Ale to ten tatu.
No waleczne są tutaj te rybki, no nie ma co ukrywać. Ten się przy brzegu obudził. Nie jest jakiś tam wielki, ale walka z nim jest.
O, tak, tak, tak. O. Chodź, idziemy do cioci?
No nie chce się zmęczyć. No i tak, tutaj kolejny. Piękny, też już kilka razy skuty. Widać, że to takie łowisko typowo zawodnicze. Bo te rybki już naprawdę są troszkę pokaleczone. <laughs> No ale waleczne dalej, więc.
Nie wycieraj mnie do brzucha. Boli ci
Wiesz.
No i tu kolejny karpik. No nie największe te karpiki, ten jeden był tylko taki większy. A reszta w sumie takie kroczki można powiedzieć. No nic, wędruje do wody. No ale cieszy, bo biorą rybki. Wszyscy się zawinęli, bo wiatr wieje jak cholera. My tu wytrwało siedzimy, zaraz wam pokażę. Jak żeśmy się odsłonili trochę od tego wiatru, że da się wysiedzieć, więc jest nie najgorzej.
No.
Poszedł. No i co, musicie przyznać, że tydzień temu było co robić nad tą wodą. Ogólnie udało mi się tam złowić gdzieś około, nie wiem, 30 karpi, 2 karasi. 25 na pewno, bo dotąd jeszcze liczyłem, później już przestałem. No a my bierzemy się dalej za kombinowanie i próbujemy coś złowić na tej wodzie obok. Zaczynamy kombinować. U mnie na haczyk teraz leci czeska pufinka, taki chlebek ze sznurkiem czosnkowy. Zanurzę to w wodzie i aminoproszkiem o smaku czosnku też wypudruję. Zobaczymy, może na to się jakaś rybka skusi. No i tak wygląda mój zestaw. Koszyczek na skrętce. No i tutaj już obsypany w tym proszku chlebek na sznureczku i leci do wody.
Tak, słuchajcie, mamy pierwsze branko.
Mamy dzisiaj 13 grudnia i całkiem fajną, jak na późną jesień.
Jakiejś większej rybki. Na co wzięła?
Teraz tam mam... Nie powiem ci w sumie, co tam jest.
Dobra, no mało ważne w sumie. W końcu udało się coś zaciąć, bo Sonobajca, pelecik.
Sonubajca jest pelecik, pikantna kiełbasa.
A to widzisz u mnie, kurczę, na pikantną kiełbasę nic.
Jedzie pomalutku.
No jest w końcu jakaś nadzieja, bo powiem wam szczerze, że jest godzina prawie 10, żadnego brania jeszcze nie mieliśmy. W sumie tutaj Krzysiek miał jakieś tam pyknięcia, ale to dosłownie tak jakby się coś o żyłkę obcierało. No i to jest pierwsze konkretne branie, kurczę, no wędka.
No, już w sumie wątpiłem. <laughs>
No ja też ci powiem szczerze, że już, kurczę, nie miałem nadziei na ten, kurczę, dzień, wiesz, no ale jest w końcu jakieś światełko w tunelu, no zobaczymy. No jest pierwsza rybeczka w końcu. Podebrać ci go?
Nie, dam radę.
No taki spory, nie? Koło 50 będzie miał na pewno, nie?
No, tak myślę.
No ładny, pięknie się nastroszył. No i tutaj złowił rybkę, ma 46 cm gdzieś.
6, no. 6, 6.
No ale ładny, zdrowiutki. Na pelecik z sonu się skusił. Pikantna kiełbasa, nie?
Tak.
No i tak, my już spakowani. No niestety, ale Gwaruś dzisiaj nie dał zbyt wielu rybek. Udało się złowić tylko jednego karpika. No ale mam nadzieję, że film się podobał. Zachęcam Was do komentowania, subskrybowania mojego kanału. No a my widzimy się jak co tydzień o godzinie 20 na moim kanale. Do zobaczenia. Siemanko.
Siema.